I na koniec o pasji, jak z bajki, choć różnic jest sporo. Tam była dziewczynka, a w tej historii dorosły mężczyzna. Maciej Szostek z Cekanowa buduje największą w kraju makietę stadionu. Marzy o stworzeniu wszystkich stadionów na Euro 2012, a także płockiej Orlen Areny. Powstaną z zapałek.
Maciej Szostek ma 22 lata, studiuje, szuka pracy. Zamiast jednak siedzieć przy komputerze, większość wolnego czasu spędza inaczej.
Pierwszy domek robiłem w gimnazjum, to było na pracę zaliczeniową, a później to tak znalazłem forum, które tam bardzo dużo pomysłów jest.
Maciek buduje z zapałek. Najpierw mozolnie je przebiera, potem nadłamuje, układa i przykleja. Efekt jest niesamowity. Budowle, które wychodzą spod jego ręki, to wierne kopie europejskich stadionów. Teraz pracuje nad makietą stadionu chorwackiego. Na jego powstanie zużyje ponad 30 tysięcy zapałek.
Wydaje się każdemu, że weźmie się każdą zapałkę po kolei i się przykleja. To jest tak, że najpierw robię tak, że przychodzą na wstępną selekcję, dopiero oddzielam sobie na dobre, średnie i które są już do wyrzucenia.
Budowle z zapałek pozwoliły Maćkowi porzucić gry komputerowe, przy których spędzał nawet 10 godzin dziennie, zaniedbując inne obowiązki. Dzisiaj po laptop sięga bardzo rzadko.
Ma czas na to, żeby wyjechać, ma czas na to, żeby ostatnio był rachmistrzem, prowadził spis rolny w urzędzie gminy, także wszystko potrafi połączyć.
Budowle Maćka zachwycają nie tylko znajomych, ale i specjalistów.
To są wspaniałe stadiony piłkarskie, świetnie odwzorowane w zasadzie w swojej konstrukcji architektonicznej.
Najnowsze dzieło Maćka będzie gotowe za kilka miesięcy, ale już myśli o kolejnych przedsięwzięciach. Chciałby wybudować wszystkie polskie stadiony, które gościć będą piłkarzy na Euro 2012. Trzymamy kciuki.